Witam wszystkich na kanale PoliPino78. Wychodzę na zewnątrz, bo ktoś tam przyjechał, a wy idziecie razem ze mną, słuchajcie. Idziemy na zewnątrz. Ktoś przyjechał. No, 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 ktoś tu przyjechał, słuchajcie, słuchajcie, ktoś przyjechał do mnie. Aż to Andrzej przyjechał, Andrzeja już znacie, Andrzeja już znacie. Andrzej, co jest, co się dzieje, powiedz.
No to trzeba dmuchnąć trochę w koło, bo...
Dmuchnąć trzeba w koło, o. A mamy dmucharkę taką, wiecie, do koła, o, zaraz wam pokażę. Ja się tu już zabezpieczyłem, żeby było, o, taka dmucharka. I teraz Andrzej czasami potrzebuje...
Raz na miesiąc muszę do...
Raz na miesiąc, słyszycie Andrzeja? Raz na miesiąc trzeba dodmuchać sobie powietrza w samochodzie. Chyba że pojedziecie do wulkanizacji i załatacie dziury i nie będzie tak się dmuchało tego. A na razie widzicie, znowuż jestem, gdzie jestem. W śniegu, w zimnie, ale nic, luty minie, będzie lepiej.
Luty minie, zima zginie.
O, luty minie, zima zginie, mówi Andrzej. Także słuchaj ta, pozdrawiamy was wszystkich, a zwłaszcza w sposób szczególny pozdrawiamy pana kogo?
Hasiarę mieli pozdrowić, tak?
<laughs> No, trzymaj ta się.
To trzeba wyłączyć, nie?